O, obrócone krzyże. I palące się świeczki. Ktoś tu był. To jest
No to
To był
moja
ja.
Alice.
dedukcja.
Coś się znowu dzieje.
Napisy migają. Jest hunt.
Jest Hound.
Ziomki, mam już prawie 16 godzin w to. <clears throat>
Wow, ja mam 75.
Ja nie wiem. Więcej niż jeden, mniej niż drugi. Tyle na pewno.
Prawie jak...
Myślałem, że powiesz więcej niż jeden, mniej niż dwa.
<laughs> Na pewno więcej niż jedną godzinę masz.
<laughs>
To muszę ci kod podać.
Mam już dosyć wpisywania numerków na dzisiaj. Ale...
Dobra, bajturzysz.
Nie.
<laughs>
Dawaj.
908 030.
<laughs>
Ja chyba nie chcę tam dołączyć. Ale kurde lobby, ło.
Cześć.
Co nie? Ale już nie ma ziomeczka, który stoi na górze i patrzy się na nas smutnymi oczami, ani nie ma tej strasznej pani.
Ale ta babka... Jest pani. Jest pani.
Gdzie jest?
Tu.
Nie. Nie.
Patrz w prawo.
O, ale fajnie. Szczerze nie wiem, czy lepiej się czuję z tym, że obecnie w naszym magazynie, garażu czymś mamy podrygującą epileptycznie zamkniętą w pokoju panią. Wcześniej rzeczywiście było widać, że to jest duch. Teraz się trochę czuję jak Fritzl.
Jak Freeze?
Całą noc tańczy ze mną cały skład. To nasz lot, tak to robi ekipa.
Misiek, ty jesteś korpo, mam coś dla ciebie.
Ja jestem Korbko?
Korpką.
To jest korbką.
<clears throat> Zakręć mną. Siłaczu.
Okej, dobrze. Rozumiem, że to jest taka gra wstępna w waszym wykonaniu.
Podnieś sobie to.
Co sobie podnieść?
To. Kuźwa, spada mi ciągle.
<laughs> Podnieś sobie co?
To.
To! No. No podniosłem. Okej, mam. No. Fajno.
To dla ciebie. Masz, ty też masz to.
I już to widziałam, ja to tam wrzuciłam na podłogę.
Ale to bierz to.
A czemu?
Babo! Babo!
Czemu?
<laughs> Żartuję.
Czemu każesz mi to brać?
Dobra.
Czemu Nemetra ma 75 level, a podobno gra mniej?
Co nie? Ja też nie wiem, jak to działa.
Bo ja jestem zajebista, a wy nie.
Bo my jesteśmy uczciwymi graczami. Dodałaś, Gaba, wszystkie rzeczy?
Zgadnij, czy dodałam wszystkie rzeczy, biorąc pod uwagę, że większość ekwipunku jest ode mnie.
Nie. No to nie mamy nic.
Tak nie mamy nic.
<laughs> Większość ekwipunku jest ode mnie. Dołożyła dwie zapałki i patyczkę.
I teraz jest trochę inaczej to wygląda z wyborem mapy.
W sensie, no jest głosowanie mapy.
Zauważyłam.
Każdy z nas musi zagłosować.
To nie dodał drugiego termometru.
Misiek.
Nie, ja wszystko dodałem chyba. Czekaj, mam jeszcze jakiś parabolic microphone 0 na 2. Ja nie mam termometru nawet, ja mam 0 przy termometrze.
To dawaj. To kupiłem termometr. Dorzuciłem.
Już na mnie krzyczą, Boże, Boże.
Bozel. <laughs>
Suwak pod poziomem, którym mogę ruszać w waszych kartkach postaci.
Nie, bardzo fajnie.
To jest od głosu.
No.
Ale daję minimalny i wciąż cię słyszę.
Bo rozmawiamy na Discordzie.
No.
Aha! <laughs> Nie.
Jezu.
A ty jesteś dzisiaj przytrzymana, o mój Boże. Ty no, jak to działa, chłopie, ty? Przesuwam, nic się nie dzieje. No wyciszyłam cię w grze, a dalej cię słyszę.
Jaką mapę gramy pierwszą?
Ja chcę tę nową zobaczyć.
Wiesz co, może...
Tak?
Dobra, to ustawcie.
To tam na samym dole jest do głosowania.
Dałem to samo co ty.
Mhm.
A możemy dać jakiś inny niż amateur? Bo ja amateur to tylko na porno.
To bierzemy...
<laughs>
Ech, <laughs> cierpek biedny, westchnął sobie.
Misiek, będziesz ready?
Czekaj, czemu mnie wyrzuciło? Czemu mnie wyrzuciło w ogóle od was?
Gdzie on jest?
Wyrzuciło mnie od was.
Jak to?
O nie.
No tak.
Jak to? <laughs>
Co się dzieje?
Wróciłem do was.
Jakim cudem?
Bo mnie wyrzuciło.
Czemu mi przed... Okej.
Niektórzy mówią, że wciąż słychać w niej krzyki. W tym ogromnym azylu znajduje się coś więcej niż tylko pajęczny gruz.
Ty.
Jaką ilość piw dzisiaj wypiłeś?
<laughs> Zerową.
To jest trzeźwy cierpek akurat. Jakby był pijany, to by poznała.
Wypiłem Energola z Frugo.
Długo.
Cierpek się robi bardzo specyficzny po jednym najmniejszym łyku piwa. Nawet bezalkoholowego. Ale to jest zupełnie inny cierpek niż teraz. To się da poznać łatwo.
Pomocy, weszłam w drzewo. To nie ma drzewa, to jest drzewo, nie wiem.
Dobra, jakie questy mamy? Krucyfiks.
Która latarka jest lepsza? Mniejsza czy większa?
To taka, co nie wygląda jak z PRL-u.
Ta, która nie wygląda, jakby była z PRL-u.
To ta, Misiek, dokładnie.
W to rzecz.
Dobra, biorę aparat.
<clears throat> Wiesz, ty aparacie, ty.
Ale tu jest ładnie.
Gaba już poszła.
A ja może wezmę EMF-a w takim razie, co?
Ło, ale fajnie wyglądają korki.
Co włączone?
Ale fajne korki.
No ja je włączyłam.
To ja włączyłem drugi raz.
Ej, ile tu można mieć przedmiotów?
A to...
Wydaje mi się, że jeden mniej niż wcześniej. Bo nie mogę EMF-a wziąć.
Nie, trzy.
Bagował. Nie, no nic nie mogę wziąć ze ściany.
A co masz w ręce?
No latarkę miałem.
Taką małą. Aha, kurwa, dobra. Z jakiegoś powodu wzięło mi te dwie latarki fioletowe. Grow.
Uuu, znalazłam świeczki.
O, wziąłem jakąś książkę, która tu leżała, nie wiem czemu.
Misiek, chodź. Bo tu są...
Ta książka...
Bo Gaba tam już dawno włazi, a my się kutasimy we dwóch.
A was nie ma w środku?
Jesteśmy.
O, obrócone krzyże. I palące się świeczki. Ktoś tu był. To
O, to ja.
Tu był Hans.
jest moja dedukcja.
Ale fajna miejscówka, bez kitu.
Był Hans.
Sacrifice.
Już się zgubiłam, także jakby coś, to ja nie przeżyję.
Po co ci ona, ale możesz.
Czy wy też słyszycie?
Słyszycie to? To ja gram.
Nasz duch jest muzykalny.
To ja.
Ale to cierpek, dlatego jest amuzykalny.
A.
Już się zgubiłem.
<laughs>
Ja słyszałem coś.
Ja też to słyszałam.
Ej, skoro mamy korki, czemu nie zapalamy świateł, tylko idziemy po ciemku jak debile?
Ty masz rację.
Bo jak sam ująłeś, idziemy jak debile, bo też nimi jesteśmy.
Okej.
Ale tu jest takie fajne, przyjemne gecho.
Gecho.
Co?
No echo takie. Jak robisz tup tup, to to robi tup tup tup.
Aha. Tup, tup. A.
Tu jest duch, tu jest duch, tu jest duch, minusowa temperatura.
IMF-a nie ma.
Ale tu faktycznie dymek latał, ale to był katolik, patrzcie, ma krzyż.
Wszędzie tu są krzyże, nie zauważyłeś?
Nie.
Ja teraz potrzebuję, żeby oni poszli w ślad obecności i te krzyże mogły się obracać.
O, patrz, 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 patrz. Patrz co wziąłem. Patrz co wziąłem. I nie wiem czemu.
Nie, proszę. A.
Na siłkę ci się przyda.
Pokaż tę temperaturę.
Na pewno to jest tu. Na 100%.
No dobra, niech ci będzie. Ale nie ma IMF-a, przynajmniej na razie.
No nie ma.
Na 300%. I ja nie wiem, jak stąd wyjść. Pomocy.
To chodźcie.
Ja bym próbował drzwiami.
Zgubiłam się. Chodź, nie, ja nie potrafię.
Chodź za Miśkiem, Misiek wie.
Ja wiem.
Dobra. Też słyszycie 1000 kroków?
Tak. Misiek, ty EMF-a tam zostawiłeś, nie?
Tak.
Nie biorę. Cóż ty robisz?
Nie, bo nie pokazywało mi się to, wiesz, no.
Ty faktycznie. To jest z nim pogodą.
A ja też wziąłem gadadełko.
A, mi się to mi nigdy ostatnio nie odpowiadają, tylko jak debil se z nimi gadam, a oni nic.
Jaki quest mamy jeszcze?
A mam pytanie. Wy macie jakie wersje?
E?
<laughs> Czekaj.
Węzły chłonne?
Ja mam...
Wenezuelę?
Wy macie jakie wersje Jeury...
Wersje językowe?
Jurikowe.
Mhm.
Angielską.
Okej, ja też.
Cierpek ma polską. Cierpek
Jak?
No właśnie, nie, po prostu byłam ciekawa, czy nie ma sytuacji, że ktoś mówi po angielsku, ma polską wersję.
ma polską. Której serce klęka, wiem.
Boże drogi, nie umiem mówić, przepraszam za siebie.
Okej. Dałem tam jedną kamerę w rogu jak coś.
Dobra. To był który pokój? Tam ci kamerę dałeś?
No znajdziesz, bo tam masz te rzeczy na ziemi.
Tam, gdzie rzuciłam krzyż.
Ej, czekajcie. EMF szaleje bardzo.
Jakim cudem? Przecież przed chwilą był pusty.
Tu?
A, nie, a gdzie jest ten mój krzyż? A tu jest krzyż.
Gdzie są moje krzyże?
Hello. Are you there, Mr.
Hello.
Ghost?
Chłopie, jakbyś mi tak zagadał, to też bym ci nie odpowiedział.
<laughs>
Hello. Are you there? Or not, are you there? Mr. Ghost.
Cierpek, why are you like that?
Why are you gay?
Do you wanna talk with...
Wpierdol.
<laughs> I see you, Mr. Ghost.
Kubusie, mam pytanie. Jak ty masz polską wersję językową,
Ty! Jakie my mamy sanity niskie wszyscy!
Jakie?
Po 50%.
Stupcamy.
<laughs> Stupcamy.
To Misiek, znaczy to Jurek.
To misiek, co ja ci zrobiłem?
ale... A nie, bo my nie chodzimy po ciemku, nie. No to...
Teraz już nie.
Zgubiliśmy sporo.
I chyba nie, to chyba w sensie rozpoznawanie mowy mam na angielski, więc...
No i tak chyba nie ma polskiej mowy tutaj, nie? To się co będziesz mówił? Cześć druhu, czy znajdujesz się w tym pomieszczeniu?
Jest... Jesteś tutaj?
Miało jak coś, co byłoby w Baldurze.
Misiek, wziąłeś dropsy?
Nie.
To kto wziął dropsy?
What? Obsrałem się troszkę.
Co się stało?
Nagle ekran mi się zrobił taki dziwny, jakby, nie wiem, coś mnie łapało, czy jakby zamarzał i przycięło mi grę i się trochę obsrałem.
Rzuca rzeczami jak szalony.
Chodź, Gabi. Powiedzieli,
Ja idę.
Jezu, co to... Co on tam robi?
rzuca rzeczami jak szalony, a Gabi w tym momencie odwrót i idzie do ciebie.
<laughs>
Już idę do was.
A nie, to nie wziąłem motion sensora, wziąłem orby. Fuck.
Na którym się gadało?
Na V.
Którym się strzela?
Are you there? How old are you?
Poważnie odpowiadają na how old are you?
Tak.
Tak, tak.
Are you legal of age?
<laughs> What's your name?
What's your name?
Właśnie jak się nazywa, ktoś sprawdził?
Nie uciekaj.
Teraz jest 0, ale przed sekundą
Show yourself.
Hello there.
to była dziesiątka.
Orby, Boże, docy są.
Okay.
Tak?
No.
Are you there?
Jurek albo oni.
To będzie Jurek.
Boże, nie orby. Tak? Nie, docy, no.
Docy. Któreś z was może sprawdzić...
Hello?
Revenant Yurei Hantu Orio, Onryo.
Freezing i docy.
No, Ghost Orb i Freezing, tak?
A nie, Dots, sorry, Dots Projector.
Doc.
Tylko oni.
Czemu mnie zostawiliście?
Znaczy, czy ja tu jestem?
No, a, tu jesteś.
Wy mnie zostawiłeś.
Gdzie ty byłaś?
Zostałam tu cały czas.
Czemu zamykasz mi drzwi?
Czyli jeden ma EMF 5, a drugi ma go.
To ty zamknęłaś, tak?
Nie.
Idzie za nami.
Ja idę do was jak coś.
Żart.
O, chyba korki wyłączył, czy nie?
Tak.
Jak to się włącza? O, włączyłem, ale idziecie? Do mnie?
Idę, no. Idę.
Bo ja nam questa chcę zrobić tego, żeby go złapać na motion sensor. O, o, o.
Mi się jak coś się złego dzieje.
Nocy migają. Jest hunt.
Jest hunt.
Albo jest hunt, tak.
Jest hunt. Jest hunt. Misiek został tam sam.
<laughs>
Ech, człowiek chciał dobrze, wyszło jak zwykle.
Umarłeś?
Ta. Skąd wiesz,
To krzyż, a znowu krzyż nie pomógł. Czy pomógł? Nie jest złamany.
że... A nikt nie rzucał krzyża chyba, nie?
Ja rzuciłam krzyża. Ja zawsze zaczynam od rzucania krzyża.
Na pierwszym. I ogółem... O.
Ale fajnie przebiegł.
No. Z takich ciekawszych rzeczy
Co przebiegło?
to duch na kamerze, wiesz? W sensie na dotsach. Ale dobra, czyli to będzie Jurek.
Skąd wiesz?
Bo Sanity nam poleciało.
Czyli zakładamy, że są też ghost orby.
Bo znowu oni ma teraz tego skilla, że on szybciej pozbawia nas psychiki podczas swojego manifestowania się.
Z drugiej strony on rzeczywiście się uaktywnia, jak my tam chodzimy.
Mhm. Trafiły się dwa dosyć podobne duchy, w sensie z tym żarciem Sanity.
No dobra, ale to możemy jakby nie zgadywać, tylko rzeczywiście tam...
Teraz na IMF-a polować?
No to by wychodziło, bo orbów raczej nie widzę.
No, bo orbów nie ma. Znaczy, szczerze,
No.
To raczej nie ma.
to by już wykluczało ducha samego w sobie.
No.
I wskazywało, że to jest oni.
Oni.
W sensie oni nie jest duchem?
Jest.
Oni jest, znaczy, czemu miałby nie być duchem?
To jest... To był żart.
A, okej, jestem debilem, przepraszam.
Nie, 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 bo powiedziałaś, że wykluczałoby to ducha.
A, no to już ustaliliśmy, jaki jest mój stan intelektualny na dzisiaj, także nie będę tutaj
Dobra, EMF tam jest, nie?
Jest, jest, jest.
No to ja biorę smużenie.
Przynajmniej był wcześniej. Nie, teraz nie widzę MF-a tutaj nagle. A rzucałem go wcześniej, może ktoś go z was wziął.
w sensie...
Gdzie mi się umarł w ogóle?
Ja umarłem tutaj dwa pokoje wstecz. Trzy pokoje wstecz. Tam jest motion sensor, to możesz zabrać.
Widzisz mnie?
Co? Widzisz mnie?
Tak, no tutaj w tym pokoju, dokładnie tu.
Aha, dobra.
Znaczy generalnie to chodzi o to chyba, że tutaj są skrzydła, które są podzielone w taki sposób, jakbyś miała wyjście z domu, czyli te drzwi się zamkną i nie możesz wyjść przez nie, musisz chować się po pokojach jakby.
Tak, jako osobna, powiedzmy, w tych celach.
Tak, no.
No to chyba celami można nazwać.
No, można, myślę.
Gdzie on jest?
No ja go rzucałem wcześniej tutaj na ziemię, ale może wziął.
Właśnie pamiętam, że był, bo pikał. Jezu. Czy to hunt?
Co się stało? Nie, nikogo nie ma, jak coś nie masz nigdzie ducha.
I to nie hunt.
Nie widzę go nigdzie. Więc tylko was postraszył chyba. Ale słyszę muzyczkę jakąś.
Też.
Ja już wyszłam na korytarz, także...
Jest hunt.
Nie?
Chowaj się.
Nie, nie ma, nie ma, nie ma, nie widzę go nigdzie.
Już.
Nie było nic, cierpek.
Było drzwi, nie mogłem otworzyć, były zamknięte.
Tak, ale jakby nie było nigdzie ducha. Nie chodził nigdzie.
Aha, to ciekawe. Te drzwi się zamykają.
Czyli te drzwi się zamykają wtedy.
Tak, no.
Tak.
Ja pieprzę.
Bo każde skrzydło tego szpitala, powiedzmy, działa...
Jak osobny budynek.
No.
Będę tędy.
Tak. W sumie ciekawe rozwiązanie z tym budynkiem.
Ale bez EMF-a to wy sobie niewiele tutaj
Wiesz co, jest EMF w domku jeszcze. Boże, w domku, w wanie. W domku, musimy wrócić do bazy.
W wannie.
Jezu, sanity nasze.
Ile macie?
Gaba ma 0, <laughs> ja mam 30.
O!
Wow, co ty gadasz?
Czemu ja mam 0? Co się stało?
Ciekawe, może sobie ciebie upatrzył na ofiarę.
Ale wiecie co, jest szansa, że on sobie zmienił pokój.
Też mi się tak wydaje.
Bo czujnik ruchu go nie łapie w tamtym pokoju.
Wydaje mi się, że on zmienił gdzieś do tego skrzydła poprzedniego, w którym byliście. W sensie <clears throat> nie tam, gdzie ja umarłem, tylko jakby za tymi drzwiami, które się wcześniej zamknęły. Chociaż wiecie co, jak patrzę na temperaturę, to nadal jest freezing w tym pomieszczeniu.
Okej. Sprawdźmy jeszcze ten, czy na docach nadal się pokazuje. Bo po prostu... Dobra, jest w tym pokoju.
Ale
Ale motion
No,
włączyło.
sensor był.
rzucił czymś. Bo motion sensor w ogóle go nie łapie. Dobra, ale Ghosta nadal tam nie łapie.
No.
A mamy sound sensor?
Mamy, no.
No to może to zamontujmy jeszcze, żeby mniej więcej ustalić, czy to bardziej korytarz.
Ale masz miejsce?
Mam.
Dobra, bo ja biorę aparat, biorę latarkę i EMF-a wezmę.
Nie zmienia to faktu, że wciąż irytuje mnie prędkość postaci.
Ej, krzyż chyba pękł.
Tak?
No.
Oh shit.
Ale w sensie nie wiem kiedy, jakby teraz po prostu zwróciłem na niego uwagę.
Dobra, chodź. Pamiętasz te czasy, kiedy graliśmy na profesjonaliście?
Jezu. Rzucił we mnie książką. A Boże, to misiek, ty debil.
<laughs>
To jest zemsta?
Tak,
Są krzyże pęknięte, jest piątka MF.
O kurwa. Dum, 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 dum.
Idzie. Cześć.
Co, wy się schowaliście gdzieś?
Hej. Nie.
Nie, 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 wyszliśmy stamtąd. Dobra, czyli oni.
Okej, git.
Nie, źle poszłam. Czy ja źle... Nie, źle
O fuck,
Tak, dobrze.
idę.
czołga się, widzę, widzę ją, widzę ją, widzę ją.
Idzie za nami?
Nie, weszła do innego pokoju w ogóle. Chodzi po pokojach.
Ale super!
To jest hunt.
To jest hunt?
No.
Ona się teleportuje, jakby znika i się pojawia.
Go. Zobacz, że są drzwi zamknięte.
Znika się i pojawia.
Zdążyliśmy uciec.
Powiem tak, dobrze byłoby jeszcze wkurwiać te duchy pod te achievementy, ale biorąc pod uwagę nasz stan sanity oraz fakt, że jedna osoba nie żyje, nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Sanity, no.
No, damy radę. Dobra.
Że co, że damy radę dalej grać, czy damy radę, że potem zdobyć achievementy?
Potem. Co ty nie teraz?
No, to ja mogę już odpalać?
Tak.
Tak.
A podoba mi się ta tablica kurkowa.
Cytując naszego dobrego przyjaciela, którego ksywki ani imienia nie wymienię, tablica Uja.
Tablica uja.
Pozdrowienia dla naszego przyjaciela, którego nie wymienię z imienia ani ksywki.
By zbyt charakterystyczne, ło, ale animacje.
No.